Cześć, witam Was serdecznie. W dzisiejszym odcinku kontynuujemy pracę przy panelach aluminiowych do wózka spawalniczego. Dzisiaj zamontujemy te panele, wykonamy yy, gniazda pod śruby, aby to wszystko wyglądało estetycznie i oryginalnie. A więc będę zmuszony wykonać stempel matrycę yy, w pewnym sensie taki prosty tłocznik, aby wycisnąć tutaj yy, wpust, wgłębienie, taką wnękę pod łby śrub, aby te śruby montażowe się schowały. Tutaj śruby są M sześć, nie wiem, może zastosuję M pięć, nie ma potrzeby dawania takich dużych śrub, ale będę się na razie wzorował na M sześć, ponieważ aktualnie tutaj na stalowym warsztacie po prostu nie mam innych tych śrub. A więc dobra, dzisiaj troszkę popracujemy na tokarce. <laughs> No niestety zestaw narzędzi jeszcze u mnie troszkę kuleje, jeżeli chodzi o noże tokarskie. Będę się posiłkował tym, co mam. Czas najwyższy się zaopatrzyć w te noże. Cały czas dużo mówię, że będę kupował, natomiast no nie było jeszcze czasu i okazji, żeby się gdzieś rozejrzeć za dobrym zestawem noży tokarskich do małej stołowej tokarki. Dobra, wałki mam już przygotowane, wałki w zasadzie pręty. Zatoczę je, wywiercę otwór, wytoczę gniazdo takie, jakie chcę osiągnąć na blasze tłoczonej. I drugi krok to będzie stempelek. Natomiast muszę to wykonać w taki sposób, aby te elementy trafiały w siebie, a więc będzie otwór i będzie taki pin prowadzący, żeby to zawsze trafiło idealnie w tym miejscu, w którym powinno. Dobra, ja nie przedłużam, przechodzimy w tej chwili na tokarkę. W głównej mierze chodzi o to, aby ta śruba po montażu tutaj na panelu nie wystawała poza powierzchnię, a więc nie dość, że będzie trzeba nawiercić, przewiercić otwór montażowy, to jeszcze wykonać taki wpust, wnękę pod łeb tej śruby. Wałki, pręty w zasadzie, które użyję, to jest chyba pręt dwadzieścia pięć milimetrów średnicy, ale to nie ma większego znaczenia. dwadzieścia cztery dokładnie. Nie ma to większego znaczenia. Myślę, że pod wykonanie stempla, pod taką śrubę tego materiału mi tu wystarczy.
Ten projekt jeszcze nie jest zamknięty, ale uważam za zakończony z uwagi na to, że wszystkie etapy, które chciałem osiągnąć i efekt już osiągnąłem. Mamy spawarkę mobilną, mamy półkę, mamy zawiesie na przyłbicę, mamy haki na przewody, masy i tak dalej. Mamy dodatkowo szufladę. Szuflada mieści, no, mieści w zasadzie wszystko, co, co potrzeba do spawania migmagiem. Dodatkowo tutaj jeszcze mam akcesoria do tiga, elektrody, klucz do butli, obcinacze do drutu, rękawice, wszystko co, co jest potrzebne do pracy. Jeżeli chodzi o klamkę, jak widzicie, tutaj klamki nie dawałem, ponieważ nie wiem, czy ona jest potrzebna. Otwieranie wygląda w ten sposób i chyba tak pozostanie. Klamka myślę, że tutaj by zepsuła ten efekt, ponieważ ten panel bardzo fajnie, fajnie nawiązuje do bocznych paneli. To wszystko jest takie spójne. Nie chciałem psuć tego właśnie klamką, ale no niestety to jest projekt, który dopiero jest prototypem, więc gdybym wykonywał drugi taki wózek, ten profil byłby tutaj niespawany, tylko on byłby częścią zintegrowaną z szufladą i za pomocą tego profila odbywałoby się otwieranie tej szuflady. No ale nie byłem w stanie tego przewidzieć na tamtym etapie, bo zobaczcie, że ja ten wózek wykonałem z głowy, tak? Ten projekt powstawał praktycznie z godziny na godzinę, z minuty na minutę. Tutaj cały czas to wszystko ewoluowało i działo się na spontanie, a więc tutaj nie kierowałem się jakimkolwiek projektem, więc myślę, że jak na taką sytuację naprawdę bardzo fajnie wyszło. Obejdźmy go w koło.
Ale już na tyle znacie ten wózek, że myślę, że już pokazywać tutaj nie ma co zbyt wiele. Myślę, że panele były, były nie dość, że etapem końcowym, to takim fajnym zwieńczeniem tego projektu. Bardzo fajnie to wygląda. W planach tu był napis, zostawiam bez. Nie wiem, może kiedyś będę miał natchnienie, żeby popracować nad napisem. Na chwilę obecną ten projekt zostaje już w takiej formie, jakiej widzicie w tej chwili. Tak naprawdę to bardzo długo czekałem na ten moment, kiedy będę mógł Wam powiedzieć w filmie oraz oznajmić na Facebooku, że projekt jest zakończony. Naprawdę bardzo długo ten projekt był realizowany z uwagi na to, że po drodze gdzieś tam jeszcze inne projekty, inne zlecenia i inne obowiązki się wkradały. Natomiast no, są jakieś priorytety zawsze, są rzeczy ważne i ważniejsze i te ważniejsze to były właśnie zlecenia komercyjne, na których po prostu można zarobić, tak? Natomiast to jest, powiedzmy sobie szczerze, moja fanaberia, bo tak na dobrą sprawę, gdybym poświęcił ten czas na pracę zawodową bądź taką tutaj komercyjną, to zarobiłbym znacznie więcej niż faktycznie ten wózek jest warty. A warty jest tak na dobrą sprawę nie wiem ile, nie liczyłem godzin, trudno też liczyć godziny podczas nagrywania filmu, to jest zupełnie e, nie do przeliczenia, nie do e, skalkulowania, ale myślę, że za dwa tysiące takiego wózka nie chciałbym drugiego robić, chociaż z drugiej strony byłoby już łatwiej, tak? Gdyby go teraz tylko skopiować przyszło, mamy wszystkie kąty, wszystkie wymiary, nie błądzimy, nie szukamy, tylko działamy z automatu. Gdyby takich, takich wózków przyszło zrobić dziesięć, myślę, że w tej kwocie można by się było zmieścić, w kwocie dwóch tysięcy złotych. Tylko pytanie, kto zapłaci za yy, wózek więcej niż niejednokrotnie za spawarkę. Dobra, ja się z Wami żegnam. Tradycyjnie łapa w górę, subskrypcja i komentarz. Zapraszam na grupę facebookową, Instagrama i giełdę stalowych. Wszystkie linki w opisie pod filmem. Do zobaczenia, cześć!